Witamy, tu ośrodek szkolenia kierowców Lejdis i teraz spróbujemy jeszcze zrobić trasę z ulicy Starowiślnej. Także jedziemy jeszcze tutaj na wprost, a na najbliższym skrzyżowaniu z sygnalizacją skręcimy sobie w prawo. Mamy czerwone światełko. Także sobie poczekamy, aż będzie możliwość przejazdu. Nie bójcie się tutaj tego pochylenia, jeżeli nie uda Wam się ruszyć z półsprzęgła, to starajcie sobie zaciągnąć hamulec awaryjny, tak zwany ręczny. Warto sobie to ćwiczyć, żeby później nie było niespodzianek.
Coś długie to światło.
Jest. No i ruszamy. Skręcamy sobie tutaj w prawo. Bądźcie tutaj ostrożni, żeby wjechać sobie z normalną prędkością, żeby nie wyrzuciło Was tutaj na powierzchnię wyłączoną z ruchu. I jedziemy. Pierwsza rzecz, tutaj znaków mamy też od groma troszeczkę, ale obserwujcie te znaki, które są po prawej stronie. Macie jakieś przejście dla pieszych, prawda? Patrzcie sobie spokojnie, czy aby na pewno komuś tam nie utrudnicie w tym momencie przejścia i na najbliższym skrzyżowaniu skręcamy sobie w prawo. Zwróćcie uwagę na to, jak tutaj wygląda. Nie dość, że jest przejście dla pieszych, ostry zakręt, to teraz zwróćmy uwagę, że co to za droga jest? Jednokierunkowa, tak? Często tutaj kursanci gubią tą jednokierunkową, nie zwracają uwagi, to ratujemy się tym, że po lewej stronie są znaki twarzą do nas, przynajmniej parkingu, i w lewo jedziemy. Więc skoro w lewo, to co robimy? Przytulamy się jak najbliżej lewej krawędzi. Mamy znak ustąp pierwszeństwa, czyli patrzymy sobie, czy nikomu nie utrudniamy ruchu w tym momencie. Jeżeli nie, to wjeżdżamy sobie spokojnie na swój pas ruchu i jedziemy. Na najbliższym skrzyżowaniu będziemy sobie skręcać w prawo. Także już możemy powolutku sygnalizować i obserwujemy, cóż tutaj nas czeka. Znowu mamy ustąp, obserwujemy, czy nic nie wyjeżdża.
I wjeżdżamy przed ten, przez ten mały taki przejazd. Idziemy sobie prosto i znowu strefa trzydzieści i droga jednokierunkowa. Ale to, że jest strefa, nie zwalnia nas z obowiązku patrzenia na znaki. I obserwujemy sobie, że tam było ograniczenie do dwudziestu, więc tą dwudziestką kontynuujemy do najbliższego skrzyżowania. Mamy skrzyżowanie tu po prawej stronie, czyli dalej możemy jechać z prędkością nie więcej niż trzydzieści. Jednak okazuje się, że nie tak za długo, bo znowu mamy dwadzieścia, więc starajcie się jechać faktycznie dwadzieścia, żeby tutaj sobie nie nałapać błędów. Ja wiem, że to może Wam się wydawać prędkość ciężka do utrzymania, ale się da. Dobrze. Myślę, że nie do końca tutaj egzaminator musi Wam powiedzieć, że w prawo. Wiem, że nie ma nakazu, ale popatrzcie sobie, że tam jest droga wewnętrzna. Pojedziemy w prawo, ale jak wiemy, droga publiczna, czyli ta, na której jesteśmy, nie, nie tworzy skrzyżowania z drogą wewnętrzną. W związku z tym my mamy tutaj pierwszeństwo, ale znając, a może zachowując zasadę ograniczonego zaufania, zwróćcie uwagę, czy ktoś tam nie jedzie z prędkością światła i Wam nie wyjedzie. Tutaj popatrzcie, mamy duże drzewo zielone, które przysłania nam skutecznie znak, a jednak go widać. Mamy nakaz jazdy w prawo i oczywiście teraz mamy pierwszeństwo przed tymi pojazdami z przeciwka, bo one, gdyby skręcały w lewo, to muszą Was puścić. I jeszcze wykonamy sobie tutaj manewr zawracania na najbliższym skrzyżowaniu. Dobrze. Popatrzcie sobie tutaj, jak pochowane są te przejścia dla pieszych. Zwróćcie uwagę, czy gdzieś tam za tym samochodem nie czai się jakiś pieszy. Tak, żebyście po prostu byli gotowi ewentualnie do wyhamowania. I tak wiem, że mam prędkość trzydzieści, więc nikomu, ale... I zawracamy. Kto ma pierwszeństwo? Ewidentnie widać, że my, prawda? I zawracamy. Czyli znowu musimy tutaj zająć sobie prawą stronę jezdni. I teraz tracimy właśnie to pierwszeństwo w tym momencie. Przepuszczamy pojazdy z przeciwka i z prawej strony. Dobra. No i pięknie idziemy sobie. Patrzcie sobie tutaj na te przejścia dla pieszych, bo faktycznie one są trochę ukryte. Dziękujemy bardzo.